To była tytułowa piosenka z debiutanckiej kasety Tria Lovers, Wiosenna miłość.
Natomiast duet Model MT w tym momencie wyśpiewa Białą Różę.
No i jeden z jego większych przebojów. Białą różę ofiarowywał Moderów. Czy nie zauważyłeś? No i to była biała mewa niestety.
Nie, siedzimy.
No i oczywiście to trojki dwie i kolor. No i panie Karolu, co? Do widzenia powiemy panu.
No, do widzenia.
Zobaczymy się w przyszłą niedzielę. Usłyszymy się w przyszłą niedzielę właśnie do tych wszystkich, którzy za kierownicą. Obyśmy się usłyszeli za tydzień.
No właśnie. Dokładnie.
A cóż, no przyleciała jak kometa rzeczywiście kilkoma dobrymi piosenkami. U nas na antenie. Jaka piosenka?
No, tańcz, tańcz, zespół Kometa.